Obchodzimy dzisiaj święto świętego Andrzeja Apostoła i to on staje się dla nas takim drogowskazem na tej adwentowej drodze. I czytamy Ewangelię o powołaniu braci, najpierw Szymona Piotra i Andrzeja, potem Jakuba i Jana. I w tych dwóch opisach powołania pada to samo słowo: natychmiast. Oni natychmiast zostawili swoje sieci, natychmiast zostawili barkę i poszli za Jezusem bardzo zdecydowanie, czyli dokonali pewnego bardzo radykalnego wyboru. To słowo nie zachęca nas dzisiaj do pochopnego podejmowania decyzji. Ono mówi o czym innym. O tym, żebyśmy nie bali się radykalnie, natychmiastowo wybierać w naszym życiu dobra. O to, żebyśmy nie bali się zrywać z tym, co nas od Boga oddala, co nas oddala od Ewangelii. Więc jeżeli zobaczę, że w moim życiu jest coś, co z tym Słowem Bożym się nie zgadza, co nie zgadza się z Ewangelią, chodzi o to, żeby mieć odwagę natychmiast z tym zerwać. I pomimo tego, że może są takie rzeczy, od których nie oderwiemy się od razu, bo jesteśmy może gdzieś tam uwikłani głębiej, to żeby przynajmniej podjąć taką decyzję. Tak, ja chcę pójść za Jezusem, chcę to zrobić natychmiast, chcę zerwać ze złem natychmiast. I wtedy możemy prosić Pana Boga o Jego łaskę, aby w tym dopomógł. Niech więc święty Andrzej będzie dzisiaj dla nas takim drogowskazem na tej adwentowej drodze.